Z Ewangelii według świętego Marka. Ojciec chłopca krzyknął: wierzę, uzdrów mnie z mojej niewiary. Właściwie w tym zdaniu jest pewna sprzeczność. Wierzę, ale mam niewiarę. Wierzę, ale potrzebuję być uzdrowiony z niewiary. Tak, dlatego, że wiara zaczyna się od decyzji. Wiara zaczyna się od pragnienia. Jeszcze zanim człowiek uwierzy, zanim wiara przeniknie całego mnie, wpierw muszę wykonać ten pierwszy krok, którym jest odwaga decyzji. Pragnę, pragnę uwierzyć i proszę o dar wiary. Wszystkich, którzy nie wierzą, zachęcam do tego, by wsłuchać się słowa tego e, wspaniałego Ojca, który dziś odkrywa, że jego jeden krok sprawi, że Bóg uczyni pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale dopóki tego pierwszego kroku, tego wielkiego pragnienia nie będzie, tego otwarcia serca nie będzie, dopóki, dopóty ta łaska wiary nie będzie miała możliwości się dokonać. Decyzja. Oto, czego potrzebujemy. Radykalna, odważna, pełna wolności decyzja. Do zobaczenia jutro.